Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym w programie Rozmowy na czasie gościmy pana Artura Wrochnę, członka zarządu powiatu olsztyńskiego. Jesteśmy po wyborach samorządowych i jesteśmy na etapie tworzenia koalicji, i w wyniku której podjęte będą decyzje, kto będzie rządził w powiecie olsztyńskim. Jaka jest sytuacja? Proszę podsumować wybory.
No, wybory były nadzwyczajnie udane dla Koalicji Obywatelskiej w powiecie olsztyńskim. Zdobyliśmy 9 mandatów. Współrządzący do tej pory nasz koalicjant zdobył mandatów 8. PiS zdobył 6 mandatów i 2 mandaty Trzecia Droga. Taki jest werdykt wyborców. Z satysfakcją chciałbym jeszcze odnotować, że zdobyliśmy o około 3000 głosów więcej niż w poprzednich wyborach 5 lat temu. No, nasz koalicjant zdobył mniej, bo zdobył około 13 tysięcy, miał 15 tysięcy mniej więcej.
Czyli w minionych wyborach wy wynik mieliście nieco słabszy, w związku z tym sytuacja była taka, że to komitet, nasz powiat miał swojego starostę, a wy mieliście wicestarostę.
Nasz powiat, tak.
W tej chwili sytuacja się...
Trzech członków zarządu było z naszego powiatu, łącznie ze starostą, dwóch członków zarządu, wicestarosta i członek zarządu było po stronie Koalicji Obywatelskiej i przewodniczący rady był też z naszego powiatu.
W tych wyborach poparcie otrzymaliście od wyborców większe i jak w tej chwili będzie kształtowała się ta koalicja w powiecie?
No, satysfakcja z tego wyniku jest niewątpliwie wielka, bo kilka tysięcy głosów więcej padło na nasze ugrupowanie. 2 mandaty zdobyliśmy więcej, a nie jest to proste w wyborach samorządowych. No, jest problem, <laughs> nie ukrywajmy, bo w tej chwili już tak, no bo po prostu wiadomo, że samodzielnie rządzić nie możemy.
No jak wygraliście wybory, jest problem?
Tak jak i żadne z tych ugrupowań, które zdobyło mandaty. Wydawało się, że naturalnym koalicjantem, i jestem przekonany, że tak jest, jest nasz powiat. 5 lat przy jakichś tam, nie ma takiej możliwości, żeby drobnych różnic zdań nie było, tak, ale udało nam się 5,5 roku w miarę zgodnie i myślę, że z korzyścią dla powiatu współrządzić. Naszym zdaniem naturalną sytuacją jest dzisiaj, kiedy osiągnęliśmy lepszy wynik od naszego powiatu, że zachowujemy podobne proporcje, jakby takie, jakie były do tej pory, tylko odwrócone. No, my oczekujemy, że będziemy mieli przewagę w zarządzie i też stanowisko starosty. To jest jedna rzecz. Ale też chcielibyśmy rozmawiać z naszym powiatem, bo mnie tych rozmów osobiście bardzo brakuje. Chcielibyśmy rozmawiać z naszym powiatem o tym, co tak naprawdę chcemy zrobić, co należałoby zmodyfikować, jeśli chodzi o ten program, który realizowaliśmy i o ten program, który będziemy cały czas, ufam, realizowali w bieżącej kadencji.
Może jeszcze do programu wrócimy, ale chodzi mi tu o arytmetykę.
Tak.
Dwa mandaty, które posiada Trzecia Droga, one generalnie przy tym układzie cyfrowym, one nic nie zmieniają, nie? Bo nie są to głosy takie do końca stanowiące.
Przez
Tu chodzi o to, że tak, te 7 głosów naszego powiatu i wasze 9, 8 naszego powiatu i wasze 9 głosów, czyli jak gdyby no, w zasadzie te rozmowy mogą być tylko i wyłącznie jak gdyby odwróceniem sytuacji i sprawa jest na pierwszej sesji już dopięta, prawda?
8 naszego powiatu, tak. I daje stabilną koalicję. Myślę, że tak, jest jeszcze czas, żeby też, mimo wszystko wrócę delikatnie <laughs> do tych spraw programowych, żeby o nich porozmawiać.
Mhm.
Natomiast dzisiaj no, jest sytuacja taka, i tu nie zdradzę żadnej kuchni, bo to już się zaczęło gdzieś tam przewijać w mediach. Trzecia Droga no, wprowadziła dwóch radnych i myślę, że to jest taki układ bardziej może towarzyski. Myślę, że nie podejmowała tutaj decyzji jakby partia, bo też z tego co wiem, to ci członkowie Trzeciej Drogi są z dwóch stron, tak? Czyli z PSL-u
No i często są osoby, które nie są związani w ogóle partyjnie, członkami.
i nie są jeszcze chyba drugi z kolegów nie jest związany partyjnie z ruchem Hołowni. Tym niemniej no, zdecydowali w rozmowach, że będą popierać nasz powiat. No ale to i tak jakby my to oczywiście szanujemy, natomiast nie może to odwrócić sytuacji, że wyborcy zdecydowali, kto wygrał w powiecie olsztyńskim, bo gdyby faktycznie powiat olsztyński, no często używa się argumentu, no przecież w kraju też wynik był taki, że inna partia wygrała wybory, a jednak kto inny stworzył rząd. Ja odpowiadam zdecydowanie. Demokratyczna opozycja stworzyła rząd i z takim przeświadczeniem szła do wyborów i przede wszystkim była w stanie, bo wygrała zdecydowanie i była w stanie stworzyć ten rząd.
A tutaj no, jest sytuacja taka, że te dwie osoby jakby nic nie zmieniają. Jest to jakaś tam taktyka wyborcza i mówienie, że dzisiaj jest nas tam o jedną osobę więcej. No ale jakby nie chcemy wchodzić w tego rodzaju tematy. Trzymamy się kartki wyborczej. My jesteśmy w powiecie olsztyńskim, to też nie są jakieś wielkie układanki na szczeblu centralnym. Myślę, że naszych radnych też mieszkańcy znają, bo jednak jest to, prawda, struktura mimo wszystko blisko mieszkańców, są okręgi wyborcze, tych radnych się zna. I to zwycięstwo i ten dużo lepszy wynik Platformy upoważnia nas do tego, żebyśmy jakby nadawali ton tej koalicji w tych wyborach. Idzie to jakoś opornie. Myślę, że tam ambicje gdzieś osób być może jakby przebijają się przez tą merytoryczną dyskusję, czy wychodzą, jakby dają znać bardziej o sobie. Ale sądzę, że cały czas mam przeświadczenie, że uda nam się w jakimś realnym czasie niedługim jednak tą koalicję zawrzeć.
Ale z naszych informacji wynika, że wielu wśród radnych, którzy otrzymali mandat z naszego powiatu, oni nie bardzo są zainteresowani układem takim politycznym z Prawem i Sprawiedliwość, żeby wspólnie rządzić.
Powiem tak, no jakby takich oficjalnych sygnałów nie mamy, to oczywiście sytuacja pojawiła się, ponieważ pan starosta Abako powiedział to wprost, że w drugim kroku jest w stanie zawiązywać koalicję z Prawem i Sprawiedliwością. No, my jesteśmy oczywiście bardzo zdziwieni tego rodzaju postawieniem sprawy. Wiemy, jaki był wynik wyborczy praktycznie na wszystkich szczeblach, i wojewódzkim, i krajowym. Wiemy, że wyborcy dali PiS-owi czerwoną kartkę. W związku z tym próba powrotu, czy nawiązywania tego rodzaju koalicji z Prawem i Sprawiedliwością w naszym powiecie wydaje nam się karkołomna i co najmniej dziwna. Powiem szczerze, no nie wiem, kto to mógł wymyśleć w tym momencie, po 5,5 latach rządzenia. No my na pewno nie będziemy ulegać jakimś tam takim, no nie chcę mocnych słów używać, chociaż oczywiście ciśnie się na usta słowo taki lekki szantaż, tak? No ale w polityce i w takich różnych negocjacjach różne rzeczy się zdarzają i padają. Potem trzeba i tak pracować, trzeba wykonać to, co jest do wykonania dla mieszkańców. Co do kolegów z naszego powiatu, znamy się przecież z wieloma, nie jedną kadencję i tak dalej.
Niektórych poglądy na sprawy krajowe, na sprawy powiatu i tak dalej, wydaje mi się, że w miarę dobrze znam i też nie wierzę w to, że chcieliby takiej, jak uważam, na dzień dzisiejszy egzotycznej koalicji.
Swojego czasu były takie posądzenia, że w Sejmiku Województwa no, PiS też miał sporą liczbę tych kandydatów i była kwestia taka przetargowa, no, ile tego dobra powyborczego będzie miała Platforma Obywatelska, a ile PSL. No ale no, to były jak gdyby takie trochę zakuluarowe dyskusje, działania, bo do tej koalicji nigdy nie doszło. No i koalicjanci zawsze gdzieś tam się dogadali, wypracowali taki model, który wszyscy zaakceptowali. Czy w tym przypadku jest to możliwe? No bo oczywiście Koalicja Obywatelska ma 9 głosów, to była najwięcej.
Tak.
I czy jest to realne, że można tą sytuację odwrócić? Tak jak wy żeście mieli wicestarostę, wy przecież tak samo pewnie proponujecie stanowisko dla naszego powiatu wicestarosty.
Starosta. Tak, no jest propozycja dwóch stanowisk w zarządzie dla naszego powiatu, trzech dla naszego ugrupowania. Oczywiście bez wyznaczania kandydatów, kto miałby te stanowiska zajmować, bo to jest suwerenna decyzja naszego powiatu. Ja jeszcze raz powtórzę, ja mam przeświadczenie, że do takiej koalicji dojdzie. No ale gdyby jednak koledzy zdecydowali inaczej, będziemy musieli uszanować tą wolę. No, ze zdziwieniem to przyjmiemy, ale na pewno będziemy do ostatniej chwili robili wszystko, żeby taką koalicję zawrzeć z naszym powiatem.
Mówił Pan już wcześniej troszeczkę o programie, który chcecie tutaj ambitnie realizować. No on troszeczkę różni się od naszej drogi i od Koalicji Obywatelskiej. Czy to też jak gdyby ma znaczenie i jest dla Was istotne? Dlatego to stanowisko jednak szefa jest no, czymś kluczowym.
Stanowisko szefa jest wiadomo czymś kluczowym, bo nadaje ton pewnym działaniom, które są i to jest oczywiste. Też nie idziemy z tą propozycją, wydaje nam się taką oczywistą dosyć ze względu, powtórzę jeszcze raz, na wynik wyborów. Nie idziemy po to, żebyśmy w tym zarządzie funkcjonowali jako zarząd pięcioosobowy, Koalicja Obywatelska, i żebyśmy się przegłosowywali. No bo nie na tym oczywiście mogą się zdarzyć sytuacje jakieś tam, ja sobie nie przypominam w ciągu tych ostatnich 5 lat, mimo że byliśmy z Koalicji Obywatelskiej, miałem przyjemność być członkiem zarządu i jeszcze jestem do czasu wyboru nowego zarządu.
Żeby dochodziło do takich sytuacji, kiedy w sposób, że tak powiem, związany z jakąś dyscypliną partyjną głosujemy 3-2 i my przegrywamy 2-3, albo <clears throat> koalicjant wygrywa 3-2. Jeśli się coś takiego zdarzyło, to pewnie to było wypadkową spojrzenia na jakąś tam sprawę, bo nie sądzę, żeby kwestie, trudne kwestie, bo też spójrzmy, że powiat olsztyński to nie jest mały powiat, gdzie jest 3 gminy wokół jakiegoś miasta, czy 4, tak się zdarza przecież często w Polsce, ale to powiat ziemski, gdzie mamy 12 gmin, gdzie jest masę potrzeb, gdzie są rozbieżne często interesy, no bo oczywiście w jednej gminie budujemy drogę, w następnej pytają, ale dlaczego powiat nie buduje tu, tak? I tu sytuacja na pewno jest trudna, natomiast dyskutowaliśmy dotąd zawsze, dokąd wydyskutowaliśmy. No, radny też powiatu musi mieć to spojrzenie, że oczywiście dbałość o infrastrukturę, o drogi powiatowe na terenie swojej gminy, to jest oczywiście tak, ze szczególnym uwzględnieniem remontów, napraw i tak dalej. Natomiast też musi mieć na uwadze, że reprezentuje cały powiat. I to nie jest tak, że dba tylko o interes danej gminy. Często jest dla mieszkańców niezrozumiałe, bo mówią, no tak, ale co ten radny zrobił tutaj? A radnemu jest trudno powiedzieć, no tak, ja jestem ze Stawigudy, ale drogę wybudowaliśmy w Biskupcu. No ale jest taka konstrukcja tego dużego, tej dużej administracyjnej jednostki. No i cóż, wracając do tematu, myślę, że wynik będzie pozytywny, że nie będą dalej padały dziwne propozycje, bo im dalej takie propozycje będą szły, chyba że jest ktoś, komu zależy, żeby zawrzeć tą umowę z Prawem i Sprawiedliwością, no to już jest w rękach koleżanek i kolegów.
Myślę, że główną przesłanką w podejmowaniu tych decyzji przez radnych powinno być to, że wynik wyborów jest taki, a nie inny i ten urząd to jest właśnie po to, żeby realizować oczekiwania wyborców. Że to nie jest podoba się politykowi jednemu, drugiemu czy dziesiątemu, tylko skoro taki jest wynik, no to niestety trzeba się do tego dostosować i w takim duchu działać.
<laughs> Panie redaktorze, no trudno się z tym nie zgodzić.
Takie jest moje zdanie. <laughs>
No myślę, że są takie sytuacje, kiedy nieraz trzeba było i trzeba jakieś tam osobiste ambicje schować na chwilę do kieszeni. W polityce tak jest.
Bo politykom się wydaje, że oni są najważniejsi.
Tak. Natomiast to nie będzie tak na pewno, że jakieś sprawy zrealizuje z powodzeniem jedna osoba, czy to będzie starosta, czy wicestarosta, czy członek zarządu.
To tak nie jest.
Jeśli tu nie będzie teamu i nie będzie wspólnej gry, i im szybciej wspólnie dojdziemy do takiego wniosku i zawiążemy tą koalicję, nie będziemy narażać naszych mieszkańców na jakieś dywagacje niepotrzebne, bo oczywiście już gdzieś w przestrzeni publicznej się pojawia sprawa, a co jeśli ta koalicja, prawda, nie zostanie zawiązana żadna, tak? Ani taka, ani taka. No, prawo przewiduje jasno w ciągu 3 miesięcy przedterminowe wybory, ale wydaje mi się, że to jest abstrakcja, której nie zrozumieliby ani mieszkańcy, ani nawet ja. Mnie trudno jest zrozumieć, kto by na takie wybory miał iść po raz kolejny, na kogo miałby głosować i kto by jeszcze niepotrzebnie, no my wszyscy, tak, ponosił koszty tego rodzaju, a już więcej nic nie powiem.
Ja bym zakończył może takim stwierdzeniem. Zgoda buduje. Niezgoda rujnuje. Więc życzę <laughs> Państwu tej zgody i mądrości politycznej, a społeczeństwo, którym obszarem macie zarządzać, żeby te decyzje były jak najlepsze i skierowane do tych wyborców, dla ich korzyści.
Tak.
Dziękuję za spotkanie. Szanowni Państwo, w programie Rozmowy na czasie gościem dzisiejszym był pan Artur Wrochna, członek zarządu powiatu olsztyńskiego.
Dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Eugeniusz Domański, Telewizja Olsztyn. Dziękuję.